Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za 6 zł.
Zobacz Tajemnice trzeciej RP w TVN24+.
Czasem biegnę do Rossmanna. Szampon mi się skończył. A czasem z Rossmannem. Biegasz z apką?
Biegam za dziewczyny. Kupon chciała.
Bieganie to krok w mojej pielęgnacji. Trenuję już nie tylko kciuki.
Dycha. Mogę odetchnąć.
Bo bieganie to też dbanie, nie tylko o siebie.
W tym roku wspieramy paralimpijczyków. Rossmann Run z apką. 24 maja będzie nas 500 000.
Z kim dzisiaj biegałaś?
Z moją drogerią.
Masz cichego wielbiciela. Proszę, spotkajmy się na balu. Muszę wrócić przed północą. Jestem bardzo, bardzo zawiedziona. Nie widać tego po tobie. To botoks. Jeszcze przez 1,5 godziny nie mogę wyrażać emocji.
Historia Kopciuszka. W piątek o 20 w siódemce. Zapraszamy na super seans. Shrek ma dość swojego życia i chce je zmienić. Jego życzenie się spełni. Shrek Forever. Super seans w niedzielę o 20 w siódemce.
Wydarzenia, które miały wpływ na kształt współczesnej Polski i ludzie, którzy zapisali się na kartach historii.
Zdobyliśmy władzę.
Fakty, dokumenty i rozmowy. Pokazujące tamte czasy z nieznanej perspektywy.
Niewyjaśnione tajemnice, kulisy spraw, które do dziś budzą kontrowersje.
Konrad Piasecki. Tajemnice trzeciej RP. Już teraz w TVN24+.
Jak więcej niż darmowe dostawy, to też darmowe zwroty. Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.
Skoda 4x4 to emocje i przyjemność. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda 4x4. Skoda.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu? Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Alergia. Tu pomagamy każdemu z Was.
Co na alergiczny katar? Na maksa.
Bilastyna Hitaxa.
A na pokrzywkę i swędzenie od maksa?
Bilastyna Hitaxa.
A zapalenie spojówek na maksa.
Bilastyna Hitaxa. Hitaxa na alergię na maksa. Działa szybko i zwalcza wszystkie wasze objawy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hitaxa na alergię na maksa.
Adamed dla rodziny.
Sponsorem programu jest promotor leków Hitaxa Fast Kids i Hitaxa Fast Junior na objawy alergii u dzieci.
W jednej z dzielnic Warszawy od 5 miesięcy mieszka ze swoim partnerem 34-letnia.
Kocham cię, będziemy razem szczęśliwi. Zobaczysz.
Powinniśmy się ze sobą przespać, jeśli chcesz. Czy to podchwytliwe pytanie?
Zdradzone, oszukane. Chciały uciec jak najdalej od swoich ex. Dlatego zamienią się domami.
Byłam zakochana po uszy. Obiecuję, że się w tobie nie zakocham.
Cameron Diaz, Kate Winslet, Jack Black, Jude Law. Holiday. Dziś o 20 w siódemce.
Nasze urodziny, wasze prezenty. Super zniżki czekają w aplikacji. Świętuj 15 lat pyszne.pl. Zgarnij 30% zniżki na ulubione dania i wiele więcej.
Czy ktoś powiedział pyszne.pl?
Skoda 4x4 to wolność i przestrzeń. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda 4x4. Skoda. Nowy Galaxy S25 Edge to pełnia możliwości zamknięta w wyjątkowej formie. Poznaj najsmuklejszy smartfon w rodzinie Galaxy. Odkryj, co oznacza Beyond Slim.
Jak więcej niż darmowe dostawy, to też darmowe zwroty. Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.
Łap makijażowe okazje na Dzień Mamy. W Super-Pharm kosmetyki do makijażu Max Factor kupisz aż 40% taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny, każdy jest super.
Lidlowy przegląd cenowy.
O tym się mówi. Za koszyk 15 produktów na grilla w Lidlu zapłaciliśmy mniej niż w Biedronce.
Da się wyczuć atmosferę oszczędzania.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk 15 przykładowych produktów na grilla dostępnych w Lidlu i w Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy ponad 12 zł mniej.
Grillowanie? Bez Lidla ani ruszt.
Bo koszyk 15 przykładowych produktów na grilla w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Thanks, Dad.
Don't worry, I got you. Pull out.
That's life.
I got this, Dad.
That's what all people say.
There's a car.
You're riding high in April.
You can go.
Shut down in May. You know I'm gonna change.
Odkryj perfekcję na nowo. Nowe Volvo XC60 już za 1190 zł netto miesięcznie.
Każdego dnia są blisko. W radosnym merdaniu ogona, w cichym mruczeniu, w spojrzeniu pełnym zaufania. Każdy dzień to dla nich nowa przygoda, nowe zapachy i ścieżki do odkrycia. Chrońmy je każdego dnia, przez cały rok, bo ich bezpieczeństwo to nasza odpowiedzialność. Bezpieczeństwo, na które zasługują pod czujnym okiem tych, którzy kochają najmocniej. Fiprex. W trosce o tych, których kochasz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania.
Cześć! Dzisiaj mamy coś pięknego do zrobienia, ale na spokojnie. Ogród nie lubi pośpiechu. Dobra robota. Alko, bo w ogrodzie robi się przyjemnie.
Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za 6 zł.
Świętujemy 25 lat JYSK w Polsce. Fantastyczne oferty. Rabat do 50% na wybrane artykuły ogrodowe. Na przykład zestaw wypoczynkowy za 4200 zł. Rabat 50%. JYSK!
Scandinavian Sleeping and Living.
Widzisz spadającą gwiazdę? Myślisz o marzeniach. Teraz możesz je spełnić z Go Dreams, nową bezpłatną usługą banku BNP Paribas, która pomaga w systematycznym odkładaniu na marzenia. Ty decydujesz, ile i w jaki sposób odkładasz. Na elektryczną kolejkę? Zakup pierścionka zaręczynowego. Pierwszy motocross. Co więcej, środki zgromadzone w Go Dreams mają oprocentowanie promocyjne do 8% w skali roku. Tak działa bank dobrych decyzji. A ty o czym marzysz?
To mój Miller Mills?
Teraz nowy smak, czekolada dubajska. Spróbuj.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz swojemu dziecku konto w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Jak więcej niż darmowe dostawy, to też darmowe zwroty. Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do zapłacenia, gotówkę do wypłacenia, starter do kupienia.
Kochanie, to może ja się wszystkim zajmę, a ty pojedź do mamusi.
Okej.
Dużo spraw? Załatw to w Żabce. Wygodnie nadawaj, odbieraj i zwracaj paczki DPD w Żabce, a do tego bezpiecznie wpłacaj gotówkę na kartę w jednym z 11 tysięcy sklepów Żabka.
Wszystko ogarnąłem.
O, to możemy jutro zaprosić mamusię do siebie.
Żabka. Uwolnij swój czas.
Współczesny Kopciuszek też nie ma lekko.
Nie jesteś ani zbyt piękna, ani zbyt mądra.
Siostry nie dają żyć.
Masz cichego wielbiciela. Proszę, spotkajmy się na balu.
Ukochany nie wie, kim ona jest.
Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Muszę wrócić przed północą.
Czy szczęście ją odnajdzie?
Jestem Kopciuszkiem. To ja jestem Kopciuszkiem.
Jestem bardzo, bardzo zawiedziona. Nie widać tego po tobie. To botoks. Jeszcze przez 1,5 godziny nie mogę wyrażać emocji.
Historia Kopciuszka. W piątek o 20 w siódemce.
Mówię wam, jak ja się cieszę na te nasze soboty. Skoro to jest program z udziałem publiczności, to zaczniemy od nich.
Czy pana serce jest wolne?
Bo pani jakby coś jest zainteresowana.
Duży okrzyk prosimy, zapłacimy!
Jak dostać się do Top Model? Najlepszy talk show o show biznesie, czyli mój talk show. Mówię wam, dziękuję, że jesteście z nami.
Nowy odcinek. Mówię wam. W sobotę o 11:20 w siódemce.
Sponsorem programu jest promotor leków Hitaxa Fast Kids i Hitaxa Fast Junior na objawy alergii u dzieci.
W poprzedniej części 34-letnia Marzena Brandes zaatakowała kobietę
Że mi o tym nigdy nie powiedziałaś.
Chciałam się od tego odciąć, zapomnieć.
Z życzeniami trzeba uważać, bo mogą się spełnić.
Kiedyś może byłem ogrem. Teraz jestem maskotką. Chciałbym móc chociaż przez jeden dzień poczuć się prawdziwym ogrem, jak kiedyś.
No to nie mogłeś powiedzieć? Magiczne transakcje to moja specjalność!
To co teraz?
Ciesz się dniem.
Shrek znów jest odrażający, brzydki, zły.
Ośle, to ja, Shrek.
Tyle tylko, że w zupełnie innym świecie.
Tak się cieszę, że cię znalazłem.
W którym nikt nigdy o nim nie słyszał. Czy właśnie o to mu chodziło?
Przecież ty nawet nie istniejesz.
Shrek Forever. Super seans w niedzielę o 20 w siódemce.
Skoda 4x4 to pewność i bezpieczeństwo. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda 4x4. Skoda.
Świętujemy 25 lat Jysk w Polsce. Fantastyczne oferty. Rabat do 50% na wybrane artykuły ogrodowe. Na przykład zestaw wypoczynkowy za 4200 zł. Rabat 50%. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Modivo Club. Największa platforma korzyści w Polsce. Modivo, eobuwie, CCC, Worldbox, Half Price. Zyskaj 10% zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy, oferty specjalnie dla klubowiczów i wiele więcej. Modivo Club. Sprawdź szczegóły na modivo.com.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za 6 zł.
Klucze są, teraz tylko cała reszta i jesteśmy w domu. Na początek lamele, farba i specjalista do spraw przytulności rusza do pracy. Galopem. Sądząc po reakcjach, pełen sukces. Jeszcze ogród, ale mam od tego ludzi. Bo żeby się zrelaksować, to najpierw trzeba się dobrze urządzić.
Szukasz czegoś do domu? Znajdziesz to na Allegro w kategorii Dom i Ogród. Jak tak, to Allegro.
W Dolinie Noteci jak nikt rozumiemy psie potrzeby. Właśnie dlatego w naszym sklepie internetowym znajdziesz wszystkie nasze produkty. A to po to, by twój przyjaciel zawsze miał swoją ulubioną karmę. Prosto, szybko i przyjemnie. Z dbałością o każdy detal. Wprost do łap własnych. Bo my psy zasługujemy na to, co najlepsze. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Czym jest piękno? To coś więcej niż kształt i symetria. To emocje, które budzi. Design, który zapiera dech i porusza. Moc wspomnień. Styl i elegancja. A najpiękniejsze chwile to te, w których czujesz, jak wiele jest jeszcze przed tobą.
Potrzebuję trenera i od razu o tobie pomyślałem. Dobrzy są? Mam gdzieś, czy położycie każdy mecz, ale nie będę trenował mięczaków, jasne?
By wygrać,
Dlaczego w siebie nie wierzysz?
będą musieli pokonać samych siebie.
Jesteś najlepszy. Nie odzyskacie przewagi jedną akcją. Walczcie o każdy rzut. Rozjedźcie ich.
Droga powrotna. W poniedziałek o 20 w siódemce.
W poprzedniej części 34-letnia Marzena Brandys zaatakowała kobietę za zajęcie miejsca parkingowego.